Prędzej ją siną w Pontarze znajdą. Choć są tacy, co twierdzą, że ona swym nilfgaardzkim agentem uciekła.
Geralt Reeve.
Niewiarygodne.
Mm, co to? <clears throat>
Szukam mojego syna. Przybyłam tu z daleka. Służył w jeździe nazairskiej. Muszę go znaleźć. Po prostu muszę.
Nie jestem żołnierzem.
To i dobrze, bo wojsko mi nie pomogło. Jak będzie trzeba, to i samego skalnego trola poproszę o przysługę.
Dziękuję za ciekawe porównanie, pani.
Mm. Dlaczego tu przybyłaś?
Dlaczego nagle postanowiłaś szukać swojego syna, pani?
Pisał do mnie listy. Do mnie i do swojej narzeczonej. Regularnie, co tydzień dostawałyśmy pocztę. I nagle przestał pisać. To do niego niepodobne. Musiało się coś stać.
Być może zginął. No, jest taka opcja. Ale co mówią żołnierze, no jak przybyła, nie?
Co mówią jego towarzysze broni?
Jedni nie chcą rozmawiać, inni kłamią. Ten kwatermistrz na przykład powiedział, że Hrodbert, to znaczy mój syn, poszedł na zwiad i nie wrócił.
Dlaczego uważasz, że to nieprawda?
Służy w lekkiej jeździe. Kompania nazairska. Nie był zwiadowcą. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi odnaleźć Hrodberta. Albo jego ciało. Pieniądze nie grają roli.
Mhm. Jak wyglądał?
Jak wyglądał twój syn?
Nie dałoby się go nie rozpoznać. W całej nilfgaardzkiej armii nie było chyba żołnierza o takiej czuprynie. Jego włosy miały kolor płomieni.
Rudy Nilfgaardczyk?
Jego ojciec pochodził z Makturga. Tam ludzie nie są tacy śniadzi. A syn odziedziczył po nim wygląd. Mogę na ciebie liczyć?
Tak.
Postaram się pomóc, pani.
Nie pożałujesz. I pamiętaj, że nie ma takiej rzeczy, której nie zrobiłabym dla Hrodberta.
Rozejrzę się.
Mój służący próbował się czegoś dowiedzieć. Pił w kantynie z żołdakami, ale nie spotkał nikogo z kompanii mojego syna.
Mhm.
Zupełnie jakby nie istniała. Idź do kwatermistrza. Może z tobą będzie szczery, bo mnie zbywa. Czuję to. Matka zawsze czuje takie rzeczy.
Ano, zobaczymy.
Okej. Więzy krwi.
Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie.
Dobra, już to mówiłeś. A jednak mam robotę. O, tablica ogłoszeń.
Płotka nie tak szybko.
A co to w ogóle mamy?
Wiadomość od medyka. Rudy Rogalik. Poszukiwany? Rudy Rogalik? Przez pomyłkę dostałem list zaadresowany do kogoś innego. Koperty już nie mam. Korespondencja zaczyna się słowami Mój ty rudy rogaliczku i podpisana jest twoja stęskniona gąseczka. Rudego rogalika uprasza się o odbiór listu od gęsi u sierżanta Gwenfrewi. Przybory do golenia kupię. Wysokiej jakości, jakości przybory do golenia kupię. Cena nie gra roli. Sierżant. Sierżant? Przybory do golenia? Nieodkryte miejsce. Dobra.
Odstąp!
To idziemy pogadać z tym kwatermistrzem.
Ktoś ty? Za czym węszysz?
Za robotą.
<laughs>
Zaraz, zaraz. Dwa miecze, oczy jak szparki. Nie mówcie, żeście Wiedźmin.
Geralt z Rivii.
A ja Tawar Egebracht i jestem tu kwatermistrzem.
Mhm, witam. Fajną ma, fajny ma pancerz, nie? To też jest modyfikacja. Długo tu już stacjonujecie?
Wyglądacie na zmęczonych, kwatermistrzu. Długo już tu stacjonujecie?
Za długo. Ale przyjdzie dzień, w którym proporzec cesarza załopocze nad Nowigradem, a potem nad Tretogorem. I wrócimy do domu.
Pewna kobieta poszukuje swojego syna.
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest uparta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Wiesz, co by się stało, gdyby każda matka przyjechała na wojnę szukać swojego syna?
Spotkałem tylko jedną i obiecałem jej pomóc.
Będę opowiadał jakiemuś Nordlingowi, co robią nasi żołnierze. <laughs>
O. No to jestem... To tylko jedną opcję mam. A czemu na przykład nie ma opcji dialogowej, że takiej normalnej? Tylko jest albo ci zapłacę, albo... Dobra.
A teraz skup się i opowiedz mi wszystko, co wiesz.
Tak jest. Ten rudy szczeniak służył w jeździe na Zairskiej. Nie tak dawno razem z kilkoma innymi z kompanii postanowił zdezerterować, a ja kazałem ich gonić. Część złapali na bagnach, niedaleko stąd. Inni uciekli.
Co się stało z tymi, których złapaliście?
Zostali powieszeni, zgodnie z prawem wojennym. Ale nie wiem, czy ten rudy był wśród nich.
Po nilfgaardzkim oficerze spodziewałem się większej skrupulatności.
Gdybym zameldował, że uciekli, musiałbym ich ścigać. A nie mam na to czasu ani środków. Dlatego napisałem w raporcie, że wszyscy nie żyją. I tak pewnie nie przetrwali długo na bagnach.
Poszukam ich.
Mhm. No dobra.
K R Herzerep Anluit.
Czyli to gdzieś przed obozem jest.
Zwolnij, Płotka.
O, sorry. Oho, tu coś mamy.
Dalej, Płotka, dalej! Uciekli na bagna.
Okej. Mam jakiś odcisk buta.
Dezerterzy próbowali uciekać konno. Wygląda na to, że w tym miejscu zostali złapani.
O, ale zżarte. Ajajajajajajaj. To samo będzie?
Uciekli na bagna.
Aha, czyli to samo gada Geralt, dobra. Uciekli na bagna. Jak w ogóle mój ten? osiemdziesiąt dziewięć. A tu?
Uciekli na bagna.
Ważnie to samo gada cały czas.
Gorąco.
O, inny dialog się pojawił. Geralt, nie to, nie to, nie. Dobra. No to jedziemy z nimi. Chyba, żeby teraz tych liści nie wyskoczyli na mnie.
Pokaż, co umiesz.
No, jak zawsze początek odcinka i mogłoby się to dla mnie źle skończyć. Ubogie źródło. Jeszcze jeden tylko jest? Nie, tam są jeszcze. Dobra, zapiszmy sobie, chociaż w złym miejscu zapisałem. Ale widzicie, jeśli chodzi o tarczę Quen, to ona nie gwarantuje nam tego, że... O, zabiją nas. Spadamy. Ona nie gwarantuje nam tego, że będziemy... że będziemy zasłonięci tą tarczą. W stu procentach. Ona nam tego nie daje. Ale fart. Dobra, może teraz się uda. No, musimy się uleczyć. Chociaż trochę.
Dobra. Bo w podstawce chyba było tak, że jeżeli mieliśmy... Mogę się mylić, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie. Że jeżeli chyba była tarcza Quen, to obrażeń chyba nam nie zadawała, a tutaj mogą potwory się przebić przez nas, naszą tarczę. Oczywiście oni też dostają obrażenia. Dostają obrażenia, ale my też. Jakieś dostajemy. W sumie to tutaj jest nawet nie jakieś, ale takie dosyć istotne. Że tarcza Quen nie gwarantuje nam sto procent, sto procent tarczy.
I co, paskudo?
Mam wyskoczy to coś z was ciekawego, czy takie będzie badziewie w ogóle? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Zostałeś sam. Okej. Gdzie ty masz te szczątki? A, tutaj. W ogóle muszę sobie zainstalować moda, który... Bo tutaj jeżeli zabijecie gula, to po chwili po prostu znika jego truchło, tak? Tylko szczątki zostają, nie? Wiecie, tak jak to było miejsce w innych grach, nie? Jak Gothic czy coś. Zawsze, zawsze jednak ta padlina leżała, nie?
Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił.
Dlatego muszę to sobie, żeby zostawało zawsze te truchło.
Uciekał, ale bagno go zatrzymało. Musiał być dobrym celem dla kusznika. Włosy czarne. To nie ten.
Co on tutaj powie?
Uciekli na bagna.
Kurde, znowu to samo. Dobra, idź Geralt, idź, idź, idź. Tarcza nilfgaardzka. O, tutaj ich dopadli, nie? No i mamy chyba tego rudego gościa.
Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej.
Mhm, to jakiś notatnik chyba leży.
Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić.
Kurde, i ten głos Geralta. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić.
Kochana matko, to być może mój ostatni list. Piszę go z wielkim wstydem, bowiem okryłem hańbą naszą rodzinę. Zawiodłem moich towarzyszy broni. Zabrakło mi odwagi w godzinie próby. Nie proszę o wybaczenie, bom na nie nie zasłużył. Błagam ciebie jeno o modlitwę za mnie. Pozostań w zdrowiu. Rodbert. Heh. O kurna. Nieźle. Dobra. Y... Dobrze, chciałem sobie zobaczyć, czy dobrze przeczytałem imię. O. No to nie fajnie. W ogóle niefajne wieści teraz y, musimy zanieść tej matce.
Dalej!
No ale takie to tak tu właśnie jest. Bardzo fajna misja. Dobra, pogadajmy z tą matką.
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Hmm.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
No i nie wiem, czy powiedzieć jej prawdę, czy kłamstwo. Nie, prawdę jej powiemy.
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec. Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.
No niestety.
Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu.
O, siedemdziesiąt pięć koron.
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.